Gdyby drogę ku wolności można było nazwać projektem, to Wyskakujemy z gara jest projektem opartym na wiedzy, kim jesteśmy i gdzie żyjemy. Tylko ta wiedza pozwala zdemaskować zakamuflowanego wroga, likwiduje wewnętrzny strach o siebie i o bliskich oraz również daje rozwiązanie w postaci każdego możliwego, czy to moralnego, czy finansowego, wypowiedzenia posłuszeństwa okupantom. Jak już chyba dzisiaj każdy dostrzega, całego naszego świata. Świata, który został zniszczony przez przodków obecnych elit, które to, aby trzymać was w kontrolowanej, niewyglądającej na niewolę niewoli, zniekształciły go w waszych umysłach po to, aby ukryć wasze prawdziwe pochodzenie i dzięki temu wmówić wam, że jesteście kimś, kim nie jesteście i że coś musicie, choć tak naprawdę nic nie musicie. Bez świadomości nie ma wolności. Człowiek, żywa i naturalna istota ludzka, która wie, gdzie żyje i wie, z czym to jest związane oraz potrafi rozmawiać z innymi ludźmi, albo wszystko już wiedzący, obowiązkowo w szkole wyszkolony obywatel, osoba, czyli niewolnik, dążący w swym biegu za wmówioną mu poprzez elity sztuczną wartością na kiju. Taki bieg skończyć się może tylko w jeden sposób. Wasze przyszłe życie i jego poziom zależy tylko i wyłącznie od was samych. Wyskakujemy z gara. Teraz!